Subskrypcji dla nowego kanału Nowa Polska Szczepana. Będziemy budować wielowektorowe przekazy w związku z powyższym, żeby można było robić transmisję na tym nowym kanale. To potrzebujemy, żebyście zasubskrybowali ten kanał. Słuchajcie, link do tego, o co Was proszę, będzie znajdował się w pierwszym komentarzu, będzie podpięty. Wystarczy tam wejść, dodać subskrypcję i wtedy ta współpraca zaczyna być szersza. Będziemy mówili o szerokich problemach, nie tylko na temat żywności, ale problemu przedsiębiorców, wszystkich gałęzi gospodarki państwa. Także wielka prośba, moi drodzy, za chwileczkę dodajemy link w pierwszym komentarzu i abyście subskrybowali ten kanał Nowa Polska Ład Podziałami. To taka moja gorąca prośba. Pozdrawiam Was serdecznie, a ja wracam z Warszawy, z Łodzi, z Łodzi, z, z miasta Łodzi, tylko nie wiem z którego morza. Słuchajcie, mam wrażenie, że byłem w jakimś cyrku. Przejechałem się siedemset kilometrów po to, żeby usłyszeć, pan dzisiaj nie będzie przesłuchiwany. Pozdrawiam serdecznie.